Dzień dobry. Hello, witam wszystkich. Rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie smutną wieścią. Pani Ewelina wyrosła druga głowa. Nie mogą się zdecydować, która będzie na wizji, zatem niestety zostałem z wami sam. Oczywiście żartuję, prima aprilis. Niestety zostaję z wami sam, tak jak mówiłem. Będziemy dzisiaj we dwójkę się, no we dwójkę, no myślę, że wszyscy razem będziemy się dobrze bawić. Hello everyone! Zacznijmy może od naszego Kahoota, którego wcześniej robiliśmy w zeszłym tygodniu. Witamy, witamy wszystkich. Jeszcze raz chciałbym wszystkich powitać. Mamy wyniki. Otóż prosimy tutaj o wyświetlenie wyników naszego turnieju. Otóż tak, to jest dla klas 1-2. O, było, było, było. A to w takim razie to jest dla klas 1-2. Pierwsze miejsce zajęła Ewa. Gratulujemy. Jesteś super. Tak samo super został L oraz Trydfck, którego inaczej nie jestem w stanie, że tak powiem, wypowiedzieć. Gratuluję zajęcia miejsca na podium. Tym razem byliście dużo liczniejsi, zatem zwycięstwo jest tym słodsze. Dla klas trzecich i czwartych przedział wygrał Jackie z BS, mały haker na drugim miejscu i Szym Wro na trzecim deptał mu po piętach. Dobrze, kontynuujmy i wersja dla chętnych wygrał mój ulubieniec Woof Woof, czyli to, tak jak mówi piesek, jak się nauczyliśmy ostatnio, Brawl Tom oraz Jestem Q1 onem. Chyba kujonem. No ale cóż, tak czy siak widać, że się przykłada. Trzecie miejsce wśród tylu uczestników. Super. Jeszcze raz gratuluję Ewie, Jackiemu z BS i Woof Woof. Jesteście super. Ostatnio rozmawialiśmy o dźwiękach, które robiły na zwierzaki. Jeżeli ktoś pamięta na przykład, jak robi świnka, czyli pig, oink oink, tudzież piesek, jak już wcześniej tutaj dzisiaj mieliśmy okazję powiedzieć, woof woof. I chciałby się sprawdzić. Wyświetlamy oto pin na dzisiejsze, że tak powiem, wyzwanie, tak to się nazywało, wyzwanie. Śmiało bierzcie udział. Jestem bardzo zaciekawiony, kto tym razem wygra i ogłosimy jak dzisiaj wyniki już pojutrze. Pokażę jeszcze pin na koniec zajęć, żebyście na pewno nie zapomnieli. A teraz przejdziemy, słuchajcie kochani, do naszego dzisiejszego punktu programu.
Jakie znacie instrumenty muzyczne? Po angielsku. Poproszę tutaj jakieś odpowiedzi. Właśnie, tutaj mamy podpowiedź obrazkową. Poproszę ją z powrotem, poproszę. Kochani, jak się według Was nazywa ten instrument po angielsku? Jest to trąbka, dobrze zauważone po polsku, gratuluję, ale jesteśmy na streamie po angielsku. Czy to może... Tak, zgadza się, trumpet. Gratuluję odpowiadającym poprawnie. Poproszę odpowiedź na ekran. Poproszę. Dzięki, Alex. Dobrze, mamy poprawną odpowiedź. Trąbka jest instrumentem jakim? Oto jest to instrument dęty, bo trzeba dąć. Dobrze, lećmy dalej. Jak się nazywa ten instrument po angielsku, kochani? Ktoś wie? Ktoś wie? Podpowiadam, też jest to instrument dęty. Jest to tuba. Po polsku się mówi tuba, u nas jest to tuba. Powtórzmy jeszcze raz, tak troszeczkę tak z nosa. Tuba. Very dobrze. Very dobrze, fajny instrument. Prosimy dalej. O, ten znam. To są cymbałki, kochani. Cymbałki łatwo zrobić samemu w domu. Ewentualnie na pewno każdy się nimi bawił, jak był mniejszy. Każdy miał okazję zobaczyć. Nie wiem, czy wiecie, ale profesjonalne cymbałki są bardzo duże i potrzeba do nich wielkich pałeczek. Xylophone. Oto jest poprawna odpowiedź. To bardzo trudne, nie przejmujcie się. Powtórzę jeszcze raz. Xylophone. Dobrze. Przejdźmy dalej. Następny instrument. Jest to instrument smyczkowy. Dobrze. Nie wiem, czy niektórzy nie lubią, niektórzy myślą, że to jak darcie kotów. Jak się nazywa po angielsku? Poproszę, poproszę. Violin. Powtórzmy to jeszcze raz. Violin, skrzypce. Violin. Tu, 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 o, tu, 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 tu. Super. No co tak szybko mi znika? Proszę, proszę mi tak szybko nie znikać. <laughs> Dobrze, bardzo dziękuję. Kochani, to jest bardzo piękny instrument. Jest klasyczny, od wielu, wielu lat, od czasów antycznych istnieje na rynku muzycznym. Czy ktoś może wie, co to za instrument? Po polsku, jak się nazywa? Ktoś tam wie na czacie. O, widzę tam odpowiedzi, dobrze, czyli wiecie. O Boże, Alex, ty chyba wszystko wiesz. Harp.
To jest ten instrument, kochani. Harp. Czyli harfa. Lecimy dalej. Teraz mój osobisty ulubieniec. Bardzo lubię różne tutaj <clears throat> świstałki. Jest to flet, kochani. Czy ktoś może zna flet? Proszę bardzo, proszę bardzo. Zobaczmy, czy ktoś się czegoś fajnego nauczył wcześniej. I Aleksander, nie wyrywaj się tak szybko. Daj innym zgadnąć. Dobra. A flute. You can play a flute with your mouth. Prawda. Niestety ja nie mam, nie dostałem gwizdałki, prosiłem, nie chcieli mi dać. Podobno kiepsko gram. <laughs> Dobrze, chodźmy dalej. I teraz, o, kochani, na pewno istnieją jacyś perkusiści u nas zapaleni, tudzież w marzeniach, może się już uczą. Jest tam jakiś perkusista u nas? I mam nadzieję, że jest. Zatem bębenek nazywa się drum, ponieważ osoba, która gra, jest drummer, czyli to jest drum. Drum, trochę jak durum. Jest taka kasza, nie pomylcie przypadkiem. Drum. Bębenki są wszelkiej maści. Każdy bębenek nazywa się drum. Dobrze, kontynuujmy. O, tutaj jest klasyczny instrument światowej klasy, kochani. Jest to bardzo skomplikowana rzecz do nauczenia się. Trzeba mieć zgrabne, długie paluszki. Może ja mam długie paluszki, nie wiem. A może wy macie długie paluszki? Hmm? Dobra, spróbujmy teraz. I piano. Bardzo podobnie po polsku jest pianino, jest fortepian, a tu jest piano. Piano. Może komuś spaść na głowę, jeżeli powie coś głupiego w telewizji czy w kreskówce. Wiadomo. Ja osobiście unikam fortepianów, takich opadów fortepianów. I prefer my pianos played. I like to play or listen to a piano. Czyli wolę grać albo słuchać pianina. Dobrze, dobrze. Rozgrzewamy się. Już mamy dwa ostatnie tutaj instrumenty. O, to jest piękny instrument, kochani. Stany Zjednoczone, Nowy Orlean, blues. Oczywiście bluesmeni, jeżeli ktoś pamięta, blue to niebieski. I ponieważ blue to jest człowiek taki raczej smutnawy, to też blues jest dla ludzi smutnych. Ale nie są oni smutni z tego powodu, tylko chcą po prostu wyrazić siebie muzyką. I jak się ten instrument nazywa, kochani? To jest bardzo proste, nazywa się jak po polsku, zmienia się tylko Parę literek, dziękujemy bardzo. Saxophone. Saxophone. Niektórzy mówią sax, żeby było krócej, czyli same pierwsze trzy litery. It's a sax, it's a saxophone. Bardzo dobry instrument. Pięknie brzmi, tak trochę przez nos, jeżeli ktoś tam wie, o co chodzi, niziutka trąbeczka. Lećmy dalej. Ostatni. I to już chyba jest ulubiony, nie wierzę, że ktoś nie zna odpowiedzi. Kto mi napisze pięknie po angielsku, jak jest gitara? No, no, dawaj, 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 dawaj. No i kto mi napisze, kto mi napisze? Za szybko te odpowiedzi lecą, nie jestem w stanie przeczytać, słuchajcie. Kasia, Kasiu, it's a guitar. Guitar, a guitar, a gitara, a guitar, one guitar, two guitars, it's a band. Prawda? Dwie gitary to już jest kapela. Można fajny kawałek nagrać. Słuchajcie, kochani, dziękuję bardzo za wspólne powtórzenie instrumentów. Chciałbym jeszcze raz po kolei wszystkie Wam wyrecytować, żebyście nie mieli wątpliwości co do wymowy. Fajnie by było, jakbyście mówili ze mną, ale Was nie namawiam. Słuchajcie, jeżeli się wstydzicie, zróbcie to po cichu, jak nikt nie patrzy. Zwłaszcza jeżeli rodzice oglądają, to jak się wstydzicie, to nie musicie. Ale spróbujmy. Zacznijmy. Trąbka. Trumpet. Tuba. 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 Dalej xylophone, czyli cymbałki. Dalej violin, skrzypce. <laughs> Dalej lecimy. Harfa. A harp. I'm playing a harp. Lećmy dalej. Flute. Dalej flecik jest już zaliczony. Spróbujmy. A drum. Drum. Możemy też niżej. A drum. Fajnie. Super. Lecimy dalej. Piano. Piano. Jak, moi drodzy, jacy są kompozytorzy, którzy pięknie na pianinie grali? Czy ktoś wie może wśród naszych oglądaczy? Czy oglądacze wiedzą? Poproszę jakiegoś przykładowego kompozytora na pianinie. Ktoś tam zna jakiegoś sławnego? Wiecie, nie wiecie? Chopin, bardzo fajnie, bardzo patriotycznie polecam. Chopin jest bardzo dobrym muzykiem, znaczy był, wiadomo. Niemniej polecam klasyczną muzykę, wszyscy się podniecają tą nową, a tymczasem, słuchajcie, klasyczne. O, jeszcze Bach tutaj od Kasi chyba, tak? Od Kasi? Tak, dobrze czytam. Dzięki wielkie. Słuchajcie, może przejdźmy dalej od tych kompozytorów, dokończmy. Saxophone, saksofon, saxophone, czyli taka wygięta trąbka.
Dobrze. I nasz ulubiony tutaj a guitar, a guitar, everybody loves the guitar. Wszyscy kochają gitarę. Świetnie. Jestem z Was bardzo zadowolony. Zrobiliście kawał dobrej roboty. Jesteście o krok bliżej do bycia międzynarodowymi gwiazdami muzyki. Następnym razem postaramy się coś więcej na ten temat porozmawiać, ale tymczasem, słuchajcie, może chcielibyście mieć sami własny instrument. Mamy tutaj przygotowane dla Was materiały, także kryzysowe. Jest to bardzo prosty instrument. Słuchajcie, każdy na pewno zna zasady działania. Zatem weźmy się do dzieła. Co będzie nam potrzebne, kochani? A paper tube. Papierowa tuba. Czy rozpoznajecie, skąd ja wziąłem tę tubkę? Jak myślicie, skąd ja ją mam? Od czego to jest? To taki mój ulubiony materiał. Ostatnio widzieliście taką fajną grę. Dzięki niemu zrobiłem. Potrzebujemy też plastic cup od butelek, czyli plastikowe nakrętki od butelek. Mamy dwie tutaj. O, najlepsze są takie szerokie, ale jeżeli nie macie szerokich, to możecie wziąć na przykład małe od słoika albo od buteleczki, wiadomo. Potrzebujemy także taśmy klejącej dowolnego typu. Ja użyję takiej papierowej, bo jest ładna i dobrze się nią przykleja. I najważniejszy element grający, słuchajcie, nasz dobry przyjaciel ryż. Dobra, przystąpmy do montażu. Bierzemy nożyczki. Jeżeli jesteśmy małoletni, bierzemy je pod opieką kogoś, kto potrafi operować nożyczkami, a jeżeli jesteśmy duzi, to możemy zrobić to sami. Bierzemy nożyczkami, przecinamy naszą tubkę wzdłuż. Siup. Proszę bardzo, i zostaje nam takie rozcięte, o, trochę jak paszcza. Like a jaw. Jakie zwierzęta mają paszczę? Może ktoś mi powie, kto ma taką groźną paszczę w międzyczasie, a ja przejdę dalej. Kochani, bierzemy kapselek i przecięliśmy tą tubkę po to, żeby móc ją trochę ścieśnić. Żeby ona weszła w kapselek ładnie do środka. Widzicie? Wcisnąłem tutaj. O. Jest wciśnięte i tutaj jest teraz tak założone. Ponieważ tubka jest trochę szersza niż kapselek, no to ona się tutaj ładnie zakłada. Prościzna. Bierzemy taśmę klejącą, słuchajcie. I owijamy tutaj na dole, żeby kapselek nie odpadł.
Delikatnie, żeby się nam za bardzo ta tubka nie ścisnęła, bo nam będzie latać. Tutaj możemy włożyć paluchy, rozszerzyć, o i super. I się, słuchajcie, trzyma. Jest ekstra. Dobrze. Następnie bierzemy naszego przyjaciela ryża i wsypujemy troszkę do tubki. O, już trochę słychać. Super, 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 super. Dobrze. Trochę mi się usypało. Nie zwracajcie na to uwagi. Ja posprzątam. Dobrze. I ostatni element naszego montażu. Wkładamy drugi korek od góry. We close it on the top. Proszę bardzo, kochani, jest zawinięte. To teraz bierzemy tasiemką, też zabezpieczamy. I tutaj, słuchajcie, możecie być kreatywni, jak sobie, kochani, życzycie. Ja osobiście chyba po prostu owinę wszystko i będę miał z głowy. O, proszę bardzo. Owijam, owijam. Tu jest lepkie, tu jest lepkie. Owijam. I'm wrapping it up. To wrap, like a present. You can wrap a present. You can wrap the instrument. You can wrap something else. <laughs> Okej, dobrze. Okej. Jeszcze słuchajcie, dla bezpieczeństwa, żeby na pewno nam się nie rozsypało, możemy wziąć od góry taki jeden obrót, żeby nie odpadły kapselki. Proszę bardzo. I co powstaje, kochani? Powstaje grzechotka, a rattle. Czy możemy poprosić o wyświetlenie nazwy? Rattle. Jest taki wąż, rattlesnake. Jest to grzechotnik. A dlaczego jest grzechotnikiem? Bo grzechocze. O! Widzę tutaj, że ktoś ma też grzechotkę z żarówki. No proszę, świetny pomysł. Ja postarałem się dla Was, słuchajcie, wybrać materiały, które na pewno mamy w domu i po które nie musimy specjalnie wychodzić. Ale słuchajcie, grzechotkę można zrobić ze wszystkiego. Ja tutaj użyłem ryżu, ale jeżeli macie jakieś, słuchajcie, małe śrubeczki, little screws, małe śrubki, beans, czyli fasole, czy może inne kasze, wszystko można włożyć do grzechotki i można, mało tego, włożyć więcej rzeczy. Więcej rzeczy, różne rzeczy do grzechotania. I można wygrać rytm.
Zatem jesteśmy już, słuchajcie, pełnoprawnymi muzykami. Jeżeli ktoś ma pomysł, może pokolorować, może obkleić, albo może na przykład owinąć sznureczkiem, słuchajcie, tak bardzo ściśle i wtedy się będzie lepiej trzymało. O, widzicie? W ten sposób. Ja już tego nie będę robił, słuchajcie, bo to nam za dużo czasu by zajęło. A wiadomo, że dzisiaj jest Prima Aprilis. Kto zrobił dzisiaj pranka w domu? <laughs> O Boże, 10 takich aż zrobiłeś, no proszę. Słuchaj, no to a czy one wszystkie inaczej grają? Bo jeżeli wszystkie są identyczne, to moim zdaniem słabo. Mój drogi, słabo. Muszą być różne. Różne grzechotki. Żeby były różne dźwięki. Dobra, kochani, kto zrobił dzisiaj pranka? Przyznać się. Czy mamy jakichś prankowiczów na antenie? April Fools po angielsku, czyli 1 kwietnia, czyli Prima Aprilis. Za granicą się mówi April Fools, bo się śmieją, że jesteś fool, czyli że się dałeś nabrać. <laughs> O, Zuziu, widzę, że zrobiłaś fajnego pranka, gratulacje. Słuchajcie, mój ulubiony prank, jaki robiłem rodzicom. Teraz niestety go nie zrobimy, ale to wam opowiem. Wsiadaliśmy, słuchajcie, do samochodu i moja mama zawsze pytała: Seweryn, a schowałeś palce? Więc kiedyś zamknęła po prostu mocno drzwi, szast, a ja krzyknąłem au! Podskoczyła przerażona, zapytała, czy wszystko w porządku. Ja powiedziałem, że wszystko w porządku, prima aprilis. Nie miałem deseru przez tydzień. Słuchajcie, bez deseru. A mama robiła dobry kisiel. I naleśniki. O, naleśniki. Pancakes. Pancakes bardzo polecam z syropem klonowym. Gdzie z syropem klonowym jedzą naleśniki? Kto wie? Poproszę po angielsku od razu nazwę, bo Polska to za łatwo. Czy mam tam na czacie kogoś, kto wie, skąd pochodzą naleśniki z syropem klonowym? Mam? Mam? No dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobrze, słuchajcie, z Kanada, Kanada, Kanada. Panie Michale, gratuluję, dziękuję bardzo za pomoc. Jesteś nieocenionym wsparciem tego streama. Bo jak sami rozumiecie, musicie mnie wspierać, jestem tutaj sam. I jest mi smutno. Kochani, dobrze. Skoro pranki i April Fools mamy już z głowy, czy może ktoś ma dla mnie jakiegoś suchara po angielsku na dzisiaj? Czy ktoś może zna jakiś dobry dowcip? Ostatnio widziałem na czacie, że było zapytanie, dlaczego owoce nie lubią pomidora.
Bo tomato. Ha, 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 bardzo śmieszne. Nie mam czym popić, zużyłem szklankę na ryż, więc ja dzisiaj tutaj uschnę, słuchajcie, na wiór. Czy ktoś ma może jakieś śmieszne dowcipy po angielsku? Czy może jakiś dowcip z widowni? Dobra, słuchajcie, to ja zacznę mojego pierwszego przygotowanego tutaj dowcipka. How do you talk with a giant? Czy wszyscy zrozumieli? Jak rozmawiać z gigantem? Dobra, dobra, czas antenowy, czas antenowy. 5, 4, 3, 2, 1. Nie zgadliście, słuchajcie. How do you talk with a giant? Jak rozmawiać z gigantem? Use big words. Używaj wielkich słów. <laughs> Ha, ha, ha. Oj, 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 mój brzuch rozbolał mnie z tej suchości, słuchajcie. Czy ja mogę poprosić jakiś dowcip z widowni? Czy jest jakiś? O, już, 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 tutaj proszę bardzo, już patrzę. Widzę, to jakiś fajny. No, dobra, dobra. Jakby ktoś się zastanawiał, words to słowa, a big to duże. Czekamy, czekamy. Okej. Jaki jest ulubiony owoc Batmana? Przetłumaczę, słuchajcie, what's Batman's favorite fruit? Czy ja może źle czytam? Słuchajcie, poprawcie mnie, bo może źle przeczytałem. <laughs> A, Beethoven, słuchajcie, ale Beethoven i Batman jest, słuchajcie, bardzo zbliżony. Obaj są supermenami w swojej dziedzinie. Zatem jaki jest ulubiony owoc Beethovena? What's Beethoven's favorite fruit? Banana! Nie czaję. Sucho mi. Słuchajcie. Ale myślę, że ktoś tam zrozumiał na pewno. Zatem ja bym chciał was zapytać, what did a volcano say to another volcano? Czyli co powiedział wulkan do wulkanu? Czy ktoś wie? Czy ktoś wie? 5, 4, 3, 3, 5, 4, 3, 2, 1. I love you. Gorąco. O, dobrze, dobrze, słuchajcie, zatem chciałbym was zapytać, o, ho, ho, to jest dobre, słuchajcie, jak się nazywa latające masło? Butterfly. <laughs> Bardzo mi się podoba, kto jest autorem, przepraszam, nick mi uciekł, ale gratuluję, było super. Naprawdę bardzo mi się podoba. Ja wolę takie bardziej po angielsku, więc będziemy robić na zmianę, dobra? Okej. <clears throat> What does a strategist say to an alarm clock? Co mówi strateg do zegarka z alarmem? Słuchajcie, tactics. <laughs> Bo zegar normalnie się mówi tik-tak, a to jest taktyka, czyli strateg wojenny taktykę tutaj stosuje wobec poranka. Przydałby mi się taki, słuchajcie, zaspałem dzisiaj do pracy. Najgorzej. Zacznijmy zatem, kochani, dalej. W takim razie, co powiedział talerz do talerza? What did a plate say to another plate? Dinner is on me. <laughs> Haha! Czyli, żeby wytłumaczyć tutaj troszeczkę, jeżeli ktoś mówi, że dinner is on me, to znaczy, że on stawia obiad, a tutaj po prostu jeden talerz miał bardzo ciekawy kapelusz. Zobaczmy, słuchajcie, co mamy jeszcze. Czy mamy jeszcze jakiegoś, słuchajcie, fajnego sucharka z widowni? Ktoś mi jeszcze jednego da, bo ja mam jednego mojego ulubionego. Wcisnę jeszcze na szybciutko. Gdzie znajdziesz słonia? Where can you find an elephant? The same place you left it. Tam, gdzie zostawiłeś. Ulubiony tekst mam, babć i tatusiów. Przepraszam, musiałem wam to zrobić. I jeszcze potrzebujemy, kochani, jeszcze raz. The same place you left it, czyli w to samo miejsce, w którym go zostawiłeś. Przepraszam, jeżeli powiedziałem za szybko. Nie gniewajcie się na mnie, proszę. Dobrze. I jeszcze jakiegoś z widowni sucharka dorwę, czy mam zakończyć moim ulubionym? Bo mam takiego, słuchajcie, takiego bomba, że ojeja. Mamy coś? Mamy czy nie mamy? No dobra, słuchajcie, kochani. Chyba za szybko mi się tam pojawia, zatem muszę wam sprzedać totalną bombę. What it is? Co to jest? Brown, brązowe. Hairy, włochate. Trochę jak moja broda. Like a beard. And wears sunglasses. Ja mam zwykłe glasses, ale sunglasses to są przeciwsłoneczne. Zatem, what is brown, hairy and wears sunglasses? I nosi okulary przeciwsłoneczne. 5, 4, 3, 2, 1. A coconut on vacation. Czyli kokos na wakacjach. <laughs> Haha. Powiedzcie mi, że popiliście, bo jak nie, to wam nie wierzę. Dobrze.
Kochani, chciałbym Wam przypomnieć, że jeżeli dobrze się z nami bawicie, powinniście nam tam kciuka kliknąć, byłoby bardzo mi miło. Zwłaszcza, że dzisiaj liczyłem tylko i wyłącznie na Waszą pomoc. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni mimo wszystko. Postarałem się sam przepytać, nie udało mi się inaczej. Jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował, poproszę zasubskrybujcie, będziemy wtedy dzięki temu wiedzieć, co możemy zrobić. Na przykład będziemy mogli zrobić jakąś ankietę też. Słuchajcie, zaczynam filmiki nakręcać dla Was, takie edukacyjne, nie tylko na żywo, gdzie będę się trochę mniej, słuchajcie, stresował, ale jesteście super widownią, dużo łapek się pojawia, jest Was dużo cały czas, więc dla mnie to jest zaszczyt. I subskrypcje też są, więc słuchajcie, jak dla początkującego, że tak powiem, prowadzącego jest to dla mnie bardzo super. I bierzcie udział w naszych live'ach dalej. O! Mam, słuchajcie, bombę. The student, czyli uczeń. I walk, you walk. The teacher interrupts him. Quicker, please. The student. I run, you run. <laughs> Oj, oj, oj. Dobrze, słuchajcie. Ja Wam bardzo dziękuję za wizytę. Jeszcze raz. Chciałbym zaprosić Was też pojutrze, nadal o 16:30. Będzie trochę więcej zabawy, ponieważ to będzie piątek, czyli przed weekendem. Postaram się Wam więcej fajnych rzeczy pokazać. No i obiecane, umówione przez którym namówił mnie mój chrześniak, tak jak Wam opowiadałem ostatnio, pokażę Wam, jak robić bańki i jak się, że tak powiem, nimi dobrze bawić. I przy okazji, jak wiązać trochę sznurków. Przypominam jeszcze raz o naszym Kahoocie. Tutaj mamy, o, pina, super, super, tutaj jest, o, czary mary hokus pokus. Bierzcie udział, ćwiczcie, a już pojutrze postaram się Wam pokazać nowy sposób na takie właśnie sprawdzenie się z językiem i słówkami, w który bardziej w formie gry. Właśnie eksperymentuję, mam tutaj taką grupę testową. No i słuchajcie, możemy odliczać, prawda? Zróbmy to tak jak ostatnio, czyli zacznijmy od 10, tylko tym razem się nie pomylę. Ok. 10, 9, co jest dalej? 8, ha! 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, ale was miałem, haha, 1.